Kiedy 4 lata temu Polska uzyskała od UEFA prawa do organizacji piłkarskich Mistrzostw Europy w 2012 roku, byliśmy do tej imprezy przygotowani, delikatnie mówiąc, w stopniu niewielkim. Dziś budujemy autostrady, budujemy stadiony, remontujemy lotniska i linie kolejowe. Ale co z dworcami kolejowymi, szczególnie w miastach gospodarzach turnieju? O tym w dzisiejszym odcinku raportu Euro 2012. Bartosz Musiał, zapraszam. Czy dworzec w Poznaniu będzie gotowy na czas? Jak prezentował się będzie gruntownie przebudowany dworzec we Wrocławiu? Czy warszawski dworzec centralny wypięknieje po remoncie? Zanim jednak sprawdzimy, jak przebiegają prace modernizacyjne na dworcach w stolicy, Gdańsku, Poznaniu czy Wrocławiu, sprawdźmy, jakie wydarzenia minionego tygodnia związane z Euro 2012 przykuwały naszą uwagę. Wiemy już, ile będą kosztować bilety na mecze Mistrzostw Europy. Ceny wahają się od 30 do 600 euro, co w przeliczeniu na złotówki daje kwoty od 120 do 2400 zł. Przy ustalaniu cen pod uwagę wzięto możliwości finansowe obywateli krajów gospodarzy. Najtańsze bilety będą o 50% tańsze od biletów na Euro 2008 w Austrii i Szwajcarii. Co więcej, bilety trzeciej kategorii na mecz finałowy będą kosztować jedynie 200 zł. Ceny biletów na mecze Euro w zależności od kategorii są następujące. Mecz otwarcia 1000 zł, 560 zł i 180 zł. Mecze grupowe 480 zł, 280 zł, 120 zł. Ćwierćfinały 600 zł, 320 zł, 160 zł. Półfinały 1080 zł, 600 zł, 180 zł. Bilety będą w sprzedaży od 1 do 31 marca, tylko na stronie www.uefa.com. Stadion Śląski będzie żółto-niebieski. Decyzję o tym podjął Zarząd Województwa Śląskiego. To był jeden z koalicyjnych postulatów Ruchu Autonomii Śląska. W pierwotnej wersji krzesełka miały być czerwone, reszta stadionu biała. Gdańsk zapewnia, że nie będzie miał problemów z zakwaterowaniem kibiców i gości UEFA podczas Euro 2012. Przygotowanych jest już 95% niezbędnych miejsc noclegowych. Według danych spółki PL 2012 w sumie Gdańsk ma ich ponad 199 tysięcy. Spółka PKP Polskie Linie Kolejowe podpisała umowę dotyczącą przebudowy przystanku osobowego Warszawa Stadion, zlokalizowanego w bezpośrednim sąsiedztwie Stadionu Narodowego. Obejmie ona m.in. przebudowę dwóch peronów i modernizację przejścia podziemnego. Już wkrótce rozpocznie się także remont budynku dworca. Wykonawca prowadzi tam obecnie prace przygotowawcze. Inwestycja ta będzie kosztowała ponad 64 miliony złotych.
Mówi o sobie, jestem dojrzałym facetem. Skończył nauki polityczne na Poznańskim Uniwersytecie. Był dziennikarzem m.in. Głosu Wielkopolskiego, Gazety Poznańskiej i Tygodnika Pilskiego. Znajomi, ci bliscy i ci dalecy mówią o nim człowiek orkiestra wiedzący, czego chce od życia. Był plantatorem bawełny, rzecznikiem Prokomu, prezesem PKP Intercity, a obecnie zasiada w zarządzie PKP. Gościem programu Raport Euro 2012 jest pan Jacek Prześluga, wiceprezes PKP SA. Dzień dobry.
Dzień dobry panu.
Miejsce niepozorne, proszę powiedzieć, gdzie jesteśmy.
Jesteśmy w podziemiach Dworca Centralnego w Warszawie, w tak zwanej Galerii Wschodniej. Ta część jest praktycznie przygotowana do oddania jej pod zasiedlenie naszym najemcom. W lutym przekażemy tak, by mogli oni wejść i zagospodarować się tutaj do końca marca. Na początku kwietnia ta część dworca, ta podziemna część dworca będzie oddana do użytku.
Dworzec Centralny w Warszawie to będzie ten z dworców, który będzie witał kibiców przylatujących na Euro 2012. Będzie już godnym miejscem, żeby przywitać kibiców.
Wie pan, tak, odpowiedź brzmi tak, tylko że będzie godnym na taką tak zwaną polską miarę. My tego dworca nie budujemy od nowa, to nie jest coś, co jest urządzone od nowego. To jest dworzec, który podlega modernizacji po 35 latach bardzo intensywnej eksploatacji. Dworzec z wieloma wadami, ale to jest dworzec na swój sposób piękny, mający swoje uroki. I myślę, że to, co zobaczą nasi goście, pasażerowie, przybysze, nie tylko na euro, no będzie naprawdę godne uwagi. To będzie kawał dobrego europejskiego dworca.
Poza dworcem centralnym w Warszawie jest remont dworca wschodniego w Warszawie. Jak tam wyglądają prace?
Bardzo podobnie w kwietniu oddamy do użytku dworzec podmiejski, czyli część tej dużej inwestycji. Nie ma żadnych opóźnień, jeśli chodzi o te główne dworce dzisiaj remontowane. Wrocławski dworzec robiony z pieniędzy Unii Europejskiej jest bardzo, bardzo zaawansowany. Tam jest naprawdę gigantyczna praca za nami i jeszcze ciągle ogromna praca przed nami. Podobnie jest na dworcu w Gdyni, także finansowanych z funduszy Unii Europejskiej. Podobnie jest na dworcu już może nie związanym bezpośrednio z euro, na dworcu w Krakowie, także z Unii Europejskiej. Dworzec Warszawa Stadion, projekt budowany w trybie projektu i buduj, jest w tej chwili w projektowaniu w ostatniej fazie i czekamy na zgody budowlane po to, żeby przystąpić do prac, ale jest to mały dworzec i relatywnie bardzo mała wartość przebudowy samego dworca, więc za pół roku taki dworzec może po prostu być kompletnie skończony. Gdzie są wąskie gardło? Pewnie to Pana interesuje. Ciągle się zwykło mówić, że tym wąskim gardłem będzie dworzec w Poznaniu. Ja mówię i tak, i nie. Z jednej strony nie, jeżeli w marcu otrzymamy wszystkie niezbędne dokumenty do rozpoczęcia tej budowy. My jesteśmy przygotowani, my mówię inwestor, firma Trigranit, która jest partnerem dla spółki PKP SA. To jest partner, który wykona nie tylko budowę nowego dworca, ale zagospodarowania wielohektarowej przestrzeni na potrzeby galerii handlowej, centrum biurowego, usługowego, etc.
Którego częścią będzie dworzec. To jest ważne, warte podkreślenia, bo my tam projektujemy nie tylko to, co dotyczy dworca. Stąd pewne prace się przedłużają. To jest jedyne miasto w Polsce, spośród tych miast europejskich związanych z Euro 2012, w którym nie czuję presji na przyspieszenie prac budowlanych. Mówię to z przykrością, ponieważ czuję się Wielkopolaninem, mieszkam w Poznaniu, a nie jest to miasto zapatrzone w dworzec, tak jak na przykład Wrocław, czy Gdynia, czy już nie mówię o miastach mniejszych, dla których dworzec jest rzeczywistą wizytówką. Jeżeli nie będzie skończonej inwestycji, czyli jeżeli nie wejdziemy na plac budowy wiosną, najpóźniej w kwietniu, to mamy w umowie zapisane z inwestorem tak, że od września rozpocznie się modernizacja istniejącego dworca, czyli będziemy mogli przyjąć kibiców na dworcu w Poznaniu, ale nie będzie to dworzec w najgorszej sytuacji, nie będzie to dworzec nowy spod igły. To będzie dworzec zmodernizowany. Ja ciągle wierzę, że władze nie tylko miasta Poznania, ale władze wojewódzkie pójdą nam na rękę, czyli przyspieszą to wszystko, co dawno już należałoby przyspieszyć. Myśmy po prostu zbyt wiele stracili czasu na chodzenie po różnych urzędnikach i błaganie, dajcie nam pismo nie w ustawionym terminie 14 dni, tylko za 2-3 dni. Nie? Tam wszystko jest zawsze na zaś potem.
Stadion Narodowy to bez wątpienia najbardziej charakterystyczne miejsce od razu kojarzące się z Euro 2012. Obecnie stadion nabiera kolorów dzięki barwnej elewacji. Jednak zanim pojawiły się kolory, na Narodowym dominował beton. Czy zastanawialiście się, ile betonu zużyto na budowę głównej polskiej areny piłkarskich Mistrzostw Europy? Gościem programu Raport Euro 2012 jest pan Jakub Majewski, menadżer do spraw transportu w spółce PL 2012. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu.
Proszę powiedzieć, gdzie jesteśmy?
No, jesteśmy na przyszłym wspaniałym przystanku, który będzie sąsiadował ze Stadionem Narodowym. Dziś to jeszcze nie wygląda może imponująco, ale lada moment zaczną się tutaj prace, wszystko się zmieni, pojawi się dach, pojawią się nowe perony, informacja dla pasażerów i będzie europejsko.
W kontekście Mistrzostw Europy jest to dość ważny stadion.
Jest to najważniejszy stadion, bo tutaj rozegrane będą zarówno mecze grupowe, jak i ćwierćfinał i jeden z półfinałów mistrzostw. W związku z czym spodziewamy się dużo gości zagranicznych. Chcemy, żeby ten stadion był skomunikowany również transportem kolejowym z lotniskiem, z centrum miasta, a może i z resztą kraju.
Kiedy będzie wyglądał tak, jak ma wyglądać?
Przewidziano rok na pracę przy modernizacji tego przystanku. One mają się zacząć na wiosnę tego roku, czyli pod koniec roku powinniśmy już widzieć ich efekty.
Czyli w jakiej fazie jesteśmy teraz? Przetarg?
Mamy rozstrzygnięty przetarg, mamy już pozwolenie na budowę i tak naprawdę trwają ostatnie procedury, żeby podpisać umowę z wykonawcą i wejść na roboty.
Trzymając się miasta stołecznego, czyli Warszawy, jak wygląda na innych dworcach sytuacja?
W trakcie remontu jest dworzec centralny. To stary obiekt, który wymaga tak naprawdę gruntownego odczyszczenia, przebudowania wnętrza. Natomiast żeby nie wchodzić na zewnątrz, żeby nie uzyskiwać bardzo skomplikowanych pozwoleń na budowę decyzji środowiskowych, lokalizacyjnych, zdecydowano się na taki lifting tego dworca. Oraz dworzec Warszawa Wschodnia, który jest gruntownie przebudowywany, bo pamiętajmy, że Stadion Narodowy położony jest na Pradze, w związku z czym zarówno w centrum miasta dworzec centralny, jak i na wschodzie, tutaj w sąsiedztwie Stadionu Narodowego dworzec wschodni, który będzie przyjmował przede wszystkim ruch dalekobieżny z innych miast gospodarzy, z zagranicy, czyli te trzy dworce będą współpracować razem i dopiero to stworzy podstawę sensownej, sprawnej obsługi kolejowej turnieju podróżnych.
Mhm. A jak to wygląda w innych miastach, które organizują Mistrzostwa Europy, czyli na przykład Wrocław? Jak we Wrocławiu to wygląda?
No chyba Wrocław jest chyba najbardziej imponującym przedsięwzięciem. Tam jest gigantyczny obiekt podzielony na 5 stref. On jest zarazem pod opieką konserwatora zabytków, w związku z czym te prace muszą tam być bardzo precyzyjne. Tam przy okazji remontu tego obiektu pojawiają się zaskakujące obiekty zabytkowe, polichromie na ścianach, jakieś schrony wojskowe. No, Wrocław jest takim miastem bardzo wielu zagadek i to również ma swoje odzwierciedlenie na dworcu. To wielka budowa, natomiast już dawno rozpoczęta, prace są mocno zaawansowane. Dzisiaj wybudowano dworzec tymczasowy po to, żeby można było zamknąć całkowicie część przejść na perony, część peronów, sam budynek dworca. I te prace też mają się skończyć w maju 2012 roku. Myślę, że będzie to jeden z najpiękniejszych dworców w Polsce.
Niedaleko Wrocławia Poznań i tam zdaje się jest największy problem.
Tak naprawdę Poznań jest dzisiaj zagadką, dlatego że nie wiemy jeszcze, w jakim zakresie uda się przed Euro zrealizować plan budowy tam centrum zintegrowanego, które łączy ze sobą funkcję dworca kolejowego, dworca autobusowego, centrum handlowego, być może również obiektów hotelowych. Jesteśmy na etapie zamkniętej koncepcji, porozumienia z miastem Poznań, jak ten dworzec miałby wyglądać, jak ma wyglądać cały kompleks, bo to jest również kwestia doprowadzenia tam ruchu miejskiego.
Mhm.
Natomiast jeszcze nie mamy ostatecznej decyzji co do tego, kiedy będzie pozwolenie na budowę i kiedy te prace się rozpoczną. Jest również plan awaryjny, jeżeli by to się nie udało, jeżeli by się okazało, że nie skończymy przed Euro, bo ten kompleks na pewno powstanie, tylko nie wiadomo, kiedy będzie sfinalizowany.
Mhm.
Wtedy inwestor budujący dworzec ma wyremontować obiekt obecny i dostosować go na ten jeszcze okres wzmożonego ruchu związanego z obsługą turnieju do sensownego europejskiego standardu.
No i ostatnie z miast organizatorów, nie mówiliśmy jeszcze o Gdańsku. Jak to wygląda w Gdańsku?
Gdańsk jest chyba w najlepszej sytuacji, dlatego że dworzec w Gdańsku był stosunkowo niedawno wyremontowany. On jest przystosowany już do Obsługi podróżnych w lepszym standardzie, w związku z czym można liczyć na to, że tam żadne duże prace nie będą potrzebne. Dużo dzieje się w Gdyni, która, pamiętajmy, jest też częścią Trójmiasta, w związku z czym tamtejszy remont dworca też ma skończyć się w maju 2012 roku. Dużo robi się na przystankach szybkiej kolei miejskiej, które będą przecież obsługiwać różne miejsca noclegowe, mniejsze imprezy towarzyszące Euro. Także wydaje mi się, że Trójmiasto też będzie dobrze przygotowane do tego turnieju.
Zakończyła się przygoda piłkarzy Lecha Poznań z Ligą Europejską. Po zwycięstwie w pierwszym meczu 1-0 i bramce Rudnevsa, w drugim spotkaniu Kolejorz przegrał z Bragą 2-0 i odpadł z rywalizacji. Nie ma jednak co narzekać, zespół z Poznania za udział w tej fazie rozgrywek zarobił ponad 500 000 euro. Takie pieniądze nie wystarczą za to, by zaprosić na otwarcie stadionu we Wrocławiu zespołu Realu Madryt. Za udział w meczu otwarcia drużyny królewskich potrzeba 1,5 miliona euro. Czy Śląsk zmierzy się z drużyną prowadzoną przez Jose Mourinho? Wciąż trwają na ten temat rozmowy. Inauguracyjny mecz UEFA Euro 2012 zaplanowano na 8 czerwca przyszłego roku na Stadionie Narodowym. Do jego budowy wykorzystano aż 400 tysięcy ton betonu. Z tej ilości budulca mogłoby powstać aż 8 pałaców kultury i nauki. A w kolejnym odcinku programu Raport Euro 2012 przyjrzymy się, co mają do zaoferowania ekipom, które zakwalifikują się do turnieju, centra pobytowe w różnych częściach naszego kraju. Premiera w piątek o 20:25. Bartosz Musiał, zapraszam.